Tak wyglądałem ponad dwa lata temu, a tak wyglądam teraz. Przez ten czas mocno poświęciłem się siłowni, jednak poza nią jest jeszcze jeden ważny czynnik mojej przemiany. Dieta. Jako nastolatkowi, który chodzi do szkoły, niesamowicie ciężko było mi nauczyć się ją trzymać, a najbardziej przeszkadzał mi brak czasu oraz pieniędzy. W tym momencie mocno dostosowałem dietę pod życie szkolne, a zarazem nie wydaję na nią fortuny. Jedzenie zaczynam przyrządzać już dzień wcześniej. Kroję dwieście gramów kurczaka na stripsy i drugie dwieście na dwa większe kawałki. Całość obtaczam w marynacie składającej się z jajka, dziesięć gramów oliwy, łyżeczki papryki słodkiej, pół łyżeczki papryki ostrej, szczypty soli oraz pieprzu. I zostawiam to na piętnaście minut. Po tym czasie obtaczam kurczaki w panierce panko i wrzucam je na dwadzieścia pięć minut do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni.
Mamy nowy dzień i ogólnie wczoraj schowałem te kurczaki tutaj do lodówki po upieczeniu. Teraz je wyciągnę, ale zanim się za nie zabiorę, lecimy z śniadaniem.
A wleciało na nie czterdzieści gramów płatków Cheerios zalane dwustoma mililitrami mleka. Wracając do kurczaka, kroję ulubione warzywa i robię sos, czyli mieszam sto dwadzieścia gramów skyru, dwadzieścia gramów majonezu i dziesięć gramów musztardy. Robię dwa wrapy, używając dwieście gramów mniejszych kawałków kurczaka i zawinięte lekko podsmażam na patelni. Resztę sosu i kurczaka chowam do lodówki.
I teraz jest taka sprawa, że poza tymi wrapami do szkoły zabieram również orzechy włoskie, tu zjadam jakieś czterdzieści gram i sok. Co do tego soku, to zabieram go sobie w dni treningowe, żeby jeszcze podbić węgla dodatkowo przed treningiem, a w dni nietreningowe, jeżeli wiem, że rozłożę sobie dzień lepiej, to ten sok pomijam.
A cały ten pakiet do szkoły to jakieś tysiąc pięćset kalorii.
Już po szkole, teraz będę szedł na siłkę. Wjeżdża banan, jeden banan, żeby jakoś się nie przejeść. Szybkie jeszcze węgle wlatują. I poza bananem wlatuje jeszcze energetyk. Na co dzień staram się nie pić tych energetyków, ale no po szkole, kiedy jestem już trochę zmęczony, muszę się jeszcze jakoś pobudzić dodatkowo kofeiną przed treningiem. Także taki zestaw i lecimy ćwiczyć.
Kroję trzysta gramów ziemniaków w łódeczki. Polewam je oliwą, doprawiam czosnkiem, papryką ostrą, słodką oraz tymiankiem. Całość wrzucam do piekarnika rozgrzanego na dwieście stopni i zostawiam na pięćdziesiąt minut. W międzyczasie wyciągam resztkę pozostawionego kurczaka oraz sos z lodówki. Kroję sałatę lodową i pomidoro. Podsmażam na patelni bułki i formuję z całości burgera.
I tak wygląda cały gotowy posiłek. Ja tu dodatkowo jeszcze zrobię sobie kreatynę. Jest topka, a cały ten zestaw ma jakieś dziewięćset kalorii.
Gotuję dwieście gramów makaronu penne. W międzyczasie wylewam oliwę na patelnię, dodaję szczyptę bazylii i wylewam pasatę. Ugotowany makaron wrzucam do sosu i całość mieszam. Wsypuję pięćdziesiąt gramów kaszy mannej, sto siedemdziesiąt mililitrów mleka i całość gotuję.
I podczas gdy mi się to będzie gotowało, muszę wam powiedzieć o tym, że poza kreatyną suplementuję również ashwagandę sześćset miligramów dziennie. To jest dawka, którą spożywam. A gdy kasza już zgęstnieje, czyli będzie gotowa, jak tu widzicie, wyłączam ją, przelewam do miski całość, dodaję miarkę odżywki białkowej, masło orzechowe i do kaszy jeszcze dodaję sobie maliny mrożone. Tutaj trochę po prostu, kurwa, za dużo.
I całość jest gotowa. Ja tutaj kaszy mannej jeszcze sobie dorzucam elektrolity, żeby zadbać o dobre nawodnienie na sam koniec dnia. I jest to ostatni posiłek, tym kończę dzień. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ kasza manna jest lekko strawna, dlatego bardzo lubię sobie ją zjeść przed snem. Cała taka miska ma pięćset sześćdziesiąt cztery kalorie, a cały dzień jedzenia cztery tysiące sto osiemdziesiąt trzy.